Sobota. Pierwszy sygnał na plaży. Idę z odpływem. Wczoraj znalazłem złotko, którego nie nagrywałem, i sreberko. Pokażę je wam później. A dzisiaj zaczynam dzień od pięćdziesięciu pensów. Jest moneta. Numer dwa. Jeden pensik. Królowa Elżbieta. Króla chyba na monetach jeszcze nie mamy. A teraz funcik. Niestety już pozaobiegowy, ale to tylko pokazuje, jak ta plaża oddaje. No, to jeszcze królowa była taka w średnim wieku. Zaraz obok królowej druga krąglina, ta sama pani, tylko już wiekowa. I sygnał był okrutny, żelazny. No ale czemu się dziwić. dziesięć pensów. I kolejna krąglina. Oj, ta już taka spanierowana, że pewnie jeden pensik. Dobra, zobaczmy. A jest. Pensiaczek tym razem. O. Sygnał jak dzwon. Taki oto pręt ołowiany. Widać, że da się go pozginać. O. Pewnie komuś do może ciężarków służył? Trudno powiedzieć. No i co, wygląda jak kolejny pensik. I też, o! To jest pół pensa, słuchajcie, to jest starsze, bo to jest... To są jeszcze pierwsze takie, znaczy pierwsze nie, ale pierwsze monety po wymianie ze starych bab na wózku. No to jest przed lat, to jest jakieś lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. I później tego nie było. No proszę. O. Jaka niespodzianka, może coś jeszcze się fajnego znajdzie. No wędkarze tu na pewno byli. Takiego sojuza właśnie mi tutaj zostawili. Jak ja mam to do kieszeni wsadzić, żeby się nie pokłuć.
Moja rodzina zażywa kąpieli w zimnym walijskim morzu. A dla mnie takie, takie coś, jakiś token. Nie wiem, nie zastanawiam się. W domu sobie poczytam. To chyba długo nie leżało, co? Tondajo, coś tam, coś tam. No nieważne. Tutaj moje golasy. Nie będę pokazywał. A tu spanierowany pensik chyba. Dzisiaj na razie bez szału. Ale po wczorajszym i tak jestem zadowolony. Piękny sygnał. Ale tylko dwadzieścia pensów. I to jeszcze świeżak jakiś. No dobra. I co tym razem? pięć pensów chyba. No jasne. Piątaczek. Pierwszy badziewiasty biżut dzisiejszego dnia. Nie sądzę, żeby to było srebro. Ale sprawdzę w domu. Gruba panierka, więc trochę poleżało. Nie wiem. Dwa pensy, ale jakie już zniszczone. Tych rąk nie domyję później. No nieważne. Jest królowa. Poskręcało ją trochę. No. Sygnał jest zlokalizowany. A teraz zobaczmy. Chyba mam biżuta. Jest. Tylko co to jest? Co to było? Biżut? Przywieszka? Badziewie. Widać. Co my tu mamy? Tak to się prezentuje. Biło ładnie, ale widać, że tu schodzi warstwa. No nic. No i co? Sreberko? Biło jak na sreberko. Aj, zagięte. Chyba wyrżnąłem łopatą, ale wydaje mi się, że mam srebro. Przynajmniej tak pikało.
No. Co to będzie? Drzewko szczęścia? Nie znam się. Ale jest fajne. Jest próba. Tutaj dziewięćset dwadzieścia pięć. No i pięknie. Drugi dzień na sreberku. Jeszcze drugie złotko dorzucę i mogę wracać do domu. Ja już zmierzam do samochodu, bo rodzina już uciekła. A tu jeszcze dziesięć pensów. Może ostatnie. No i co? Jeszcze dziesięć pensów wjechało. Oraz literka D. Jak widać, coraz bliżej końca już jestem. I wpada taki kolczyk. No i myślę, że to będzie sreberko. Ktoś sobie na pamiątkę od jakiejś stópki. Kolor się zgadza. Nie ma żadnych naleciałości. Pewnie jak wyczyszczę, to gdzieś tutaj będzie punca. Czyli srebro po raz drugi jak dla mnie dzisiaj. Pięknie.
I dobra, to moje podsumowanie. <clears throat> Pieniążków nie za wiele. Jedno sreberko, drugie sreberko, dwa, trzy badziewia, parę monet, pół pensa sprzed wieków. A, no i tu jest token.
Taki, nie wiem. To jest, proszę Państwa, Don't Die of Embarrassment. Jest to token zachęcający do robienia sobie badania jelit.
No, tutaj mamy z wczoraj. Jest sreberko w środku, ma
dziewięć dwa pięć. A gdzie mi królika zabierasz?
Tu mamy króla, który ma wszystkich w dupie.
Tutaj mamy małe złotko dziewięciokaratowe. Tak to wygląda. Przywieszka odpinana. To z wczoraj. No i to byłoby na tyle z soboty i tych dwóch rzeczy z piątku. Może jutro pojedziemy jeszcze raz. Na razie.